Dla powiatu Bełchatowskiego, Piotrkowskiego, Radomskiego, Szańskiego, i Wierunskiego. Rząd IPG musi o tym pamiętać, podejmując decyzję. Dziękuję. Dziękuję bardzo, panie pośle. Zapraszam panią poseł Klaudię Jachirek, klub Kolicę Obywatelską. Panie marszałku, wysoka izbo. W czasie wojny milczą muzy. Całe szczęście nie wszystkie. Są jeszcze artystki i artyści, którzy nie boją się wypowiadać i w czasie niepokojów i łamania praw człowieka stają ze swoją sztuką po stronie humanizmu. Oto dzieło Anny Grzymały sprzed trzech lat, zatytułowane Zdejmij mundur, przeproś matkę. Przedstawia żołnierza, który być może wrócił właśnie z akcji, klęczy skulony przed starszą kobietą, obok leży jego mundur. Kobieta wyciąga dłonie w geście przebaczenia. Tyle obraz. Te słowa Zdejmij mundur, przeproś matkę, nie mają obrażać, ale są hasłem z protestów przeciwko autorytarnej władzy, gdy funkcjonariusze w mundurach brutalnie traktowali protestujące totalnie pokojowo kobiety, domagające się swoich praw, bili i bezprawnie represjonowali obrońców konstytucji, mniejszości seksualne, osoby stające w obronie wolności mediów. Zdejmij mundur, przeproś matkę. Było apelem do ich sumień, bo jeżeli włożyłeś, włożyłaś mundur, to nie znaczy, że stoisz ponad prawem, bo zło popełniane w mundurze dalej jest złem, niezależnie od tego, czy ma to miejsce w centrum Warszawy, czy na granicy państwa. Na tym obrazie młody mężczyzna płacze, matka mu pewnie wybaczy, ale czy uspokoi to jego sumienie? Tylko wielka sztuka może stawiać takie pytania, a jakakolwiek władza nie ma prawa cenzurować sztuki. Ten obraz ma głębokie humanistyczne przesłanie i jest papierkiem lakmusowym stanu psychicznego społeczeństwa. W Moskwie jego autorka trafiłaby na pewno na długie lata do kolonii karnej. W Polsce, we Wrocławiu skończyło się na zamalowaniu obrazu, próbach cenzury ze strony władz miasta i protestach prawicowych oszołomów. Wiemy, gdzie jesteśmy. Dziękuję organizatorom Fundacji Art Transparent, że bronią wolności sztuki i za to, że na wrocławskim Brochowie mogłam wziąć udział w tej ważnej wystawie i zobaczyć oryginał. Nie mam zwyczaju komentować wystąpień posłów, dlatego nie będę tego robił. Natomiast chciałbym poinformować, że dziś jako wicemarszałek sejmu przyjąłem w swoim gabinecie przedstawicieli policyjnych związków zawodowych i chciałbym podziękować wszystkim funkcjonariuszom i wszystkim żo żołnierzom za ich wysiłek i ich poświęcenie na rzecz dbałości o bezpieczeństwo wewnętrzne i obronę polskich granic. Zapraszam do wystąpienia panią e Pana posła Aleksandra Mruwczyńskiego. Proszę bardzo, panie pośle.